Cześć kochani, z tej strony Madzia Logopeda z sercem. Pomyślałam sobie, że dzisiaj Wam opowiem, jak wpływa nauka mówienia na pewność siebie, jak procentuje tak naprawdę. Co zrobić, gdy dziecko nie mówi? Pierwszym takim ważnym elementem jest skupienie uwagi dziecka. Dziecko, pokazując na lampę na przykład, mówi nam, że chce wiedzieć, jak się ten przedmiot nazywa. Czyli jest to tak naprawdę przedjęzykowy komunikat. Dziecko chce dzielić swoją uwagę z nami. Ale jeszcze nie mówi, tak? Co my możemy zrobić, żeby stymulować rozwój dziecka i troszkę wpłynąć, przyspieszyć to, ten, te etapy mówienia. Tak naprawdę to, co widzicie teraz u mnie, czyli wymalowane usta na czerwono, to oczywiście dla kobiet, powodują to, że usta są bardziej wyraziste i dziecko jest w stanie łatwiej naśladować usta wymalowane, które się odznaczają, niż po prostu twarz, która się zlewa. Więc zdecydowanie polecam używanie intensywnej szminki. Dziecko ma wrodzone w sobie naśladownictwo i po prostu patrząc na nas, będzie czasami robiło tak, jak uczymy. Buty. Wiemy, że to jest przerysowane, ale dziecko robi często bezdźwięcznie. Stara się naśladować i widzę to na przykład u dzieci, które nie są jeszcze pewne tego, że potrafią. Czują taką niepewność mówienia, że właśnie bardzo często odbywają się bezdźwięczne realizacje. Ruchy ust wskazują na to, że dziecko wie, jak ułożyć, ale jeszcze troszkę tej pewności brakuje. Kolejna ważna rzecz przy nauce mówienia, jeżeli dziecko ma dwa latka i nie mówi, to my nie możemy rozmawiać z nim tak jak z osobą, która jest na, na, na tym samym poziomie, chodzi mi o wysokość, tylko musimy zniżyć się. Musimy albo przyklęknąć, albo przykucnąć, albo siąść. Wtedy dziecko ma dokładnie nasz wzrok skierowany, swój wzrok skierowany na nas i po prostu nasz wzrok się widzi i twarz nasza jest bardziej dla dziecka zauważalna. Co jest jeszcze ważne? Tak naprawdę to, co właśnie zaczęliśmy mówić, czyli te kon- ten kontakt wzrokowy. Kontakt wzrokowy jest ważny i w dzieciństwie, bo wtedy jakby jest komunikat wysyłając, jest nadawca, odbiorca, jest kanał i poprzez odczytywanie, czy dana, dany komunikat został zrozumiany, możemy odczytać nawet już w oczach, tak? Oczy tak naprawdę się mówi, że są zwierciadłem duszy i wtedy wiemy, czy dziecko rozumie, czy nie rozumie, bo oczy wiele zdradzają. Więc bardzo ważny jest ten kontakt wzrokowy. Kontakt wzrokowy, który wypracujemy w dzieciństwie, przekłada się w dorosłym życie na pewność siebie, bo jeżeli patrzymy rozmówcy w oczy, To jesteśmy odczytywani za bardziej wiarygodne osoby niż osoba, która szuka coś na suficie albo po ziemi i nie może utrzymać tego kontaktu. Więc jeżeli u dziecka wypracujemy to, że mówiąc patrzymy sobie w oczy, będzie to procentowało na przyszłość jako oznaka tego, że dziecko jest pewne siebie. Druga była rzecz, był, były usta. Aha. Jeżeli mówimy do dziecka i widzimy, że nie patrzy, to właśnie te usta u kobiet, ale co u mężczyzn? U mężczyzn pstryknięcie palcami, zwrócenie uwagi, po zwrócenie uwagi w ten sposób, że na przykład, nie wiem, klepniemy, klaśniemy, ja teraz klasnąć nie mogę, ale wiecie, o co chodzi, klaśniemy. Możemy też po, zawołać po imieniu dziecko, tylko zwracamy uwagę na to, czy ono patrzy i my też oczywiście patrzymy w jego kierunku i utrzymujemy ten kontakt wzrokowy. Myślę sobie jeszcze o nauce mówienia, ale to będzie fajny temat na kolejny filmik. Opowiem Wam troszkę o wizualizacjach, które pomagają bardzo dzieciom w nauce mówienia, dzieciom, które właśnie nie mówią. Więc do zobaczenia. Tutaj był filmik o pewności siebie w dorosłym życiu, powodowany tak naprawdę mówieniem u dzieci małych, nauką mówienia. Więc bardzo ważne. Czym skorupka za młodu? Wiadomo, procentuje. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!